Musi być poddanie, Filip!
Mamy
Mamed, czy jest w ogóle jakaś szansa, że ty nas kiedyś nie zaskoczysz? To, co żeś dzisiaj zrobił, to jest niesamowite.
No musiałem czymś zaskoczyć, bo tak bardzo silny był. Wiedziałem, że w pierwszym momencie dam radę. No, mocno kontrolował, ale musiałem przeczekać i próbować. No nie to znaczy, że udałoby się, wiesz o co chodzi. No musiałem przeczekać, widziałem potężną siłę czułem fizyczną. No,
czterdzieści cztery lata Mamed. Tak naprawdę jesteś całą historią K S W, bo zaczynałeś od samego początku, teraz K S W sto. Ile ci się jeszcze będzie chciało?
nie wiem, zobaczymy. Na razie cieszymy się walką i tyle.
Fiona, wrzucisz, wiesz, całej